Fortuna sprzyja tym, którzy grają.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt, świątecznie, a my nie odświętnie ubrani dzisiaj, klasycznie.
Nie, ja świątecznie w
Świątecznie?
W środowisku piłkarskim
mojej...
Czy to jest
odświętnie.
Dwa.
twoje odświętne przebranie?
Tak.
To koszulka, którą dostałeś na 25 urodziny?
Jak jest króliczek po...
Niemiecku?
Zajączek, przepraszam, zajączek po niemiecku.
Po niemiecku? Kurde, dobre. Mieliśmy kiedyś.
Bunny! <laughs>
<laughs> To dobre.
Mieliśmy kiedyś, ale zapomniałem.
W każdym razie dzisiaj waszym zadaniem będzie odgadnięcie klubu po fragmencie herbu.
Padło.
Wraca dawno...
Bonnie!
<laughs> To wszystko tak można. Wraca dawno niewidziany quiz. Wydaje mi się, że podkręciłem poziom. Będziecie pewnie mnie przeklinać.
Na pewno tak. Ale dopiero po materiale.
Podkręciłem go
Po nagrywaniu.
pod względem wykorzystanych drużyn, lig, jak i pod względem moim zdaniem samych fragmentów.
Mhm.
Tak więc będzie ciekawie, zobaczymy, ile punktów uda wam się dzisiaj zdobyć.
No dobra.
A my sobie przechodzimy do pierwszego przykładu, a w nim taki oto
Grajcie razem z nami.
Herb
fragmencior.
3, 2, 1? Tak się punktowy układ przedstawia?
3, 2, 1, tak, klasycznie. 3, 2, 1, 0.
No jak zwykle oczywiście do góry nogami, tabliczka. Powiem szczerze, że ja nie mam takiego jednoznacznego skojarzenia na ten moment.
Ja mam takie wrażenie, że gdzieś ten element w danym herbie widziałem, ale bez większych, konkretniejszych powiązań póki co, więc ja na pewno będę prosił za 2 punkty.
Ja też za dwa.
Za 2.
O kurde.
Uuu. Czy to Republika Czeska?
No, gdzieś tu by się dało.
Ciekawe, ciekawe, no. Jakbyś dał ten, wiesz, tam u góry fragmencik, tak... Nie. I tak by się nie dało.
Albo Chile.
Nie dałoby się. To by nic nie dało.
Oni taką mają chyba, nie? Takie barwy w... Znaczy takie na pewno mają, ale to w federacyjnym takim, nie?
W federacyjnym herbie, o to ci chodzi? O, dobre pytanie, dobre pytanie. Kurczę, ale ja nie mam znowu... Chociaż coś mi to podpowiada.
Mi też, mi też.
No we fladze mają też nawet gwiazdkę, ale teraz pytanie federacja.
To jest...
Kurczę, ale czekaj, nie ma, to są tylko kluby, nie?
No tak, tak samo.
Tylko kluby piłkarskie.
Tak, tylko kluby piłkarskie, nie federacja.
Tylko kluby. No nie, no ja chyba poczekam za jeden jeszcze.
Za jeden.
Krzywy?
O Boże. Ja chciałem cię teraz oczernić za to, że nie poczekałeś na to, czy ja chcę za jeden, bo już chciałem wpisywać za dwa, ale dobrze, że to zrobiłeś jednak.
Byłem przekonany, że jesteś z Adamem tutaj zgodny pod względem oczekiwań.
Niezgodne, tylko wyliczone.
Ja nie wiem, co to jest. Ja muszę
To prawda.
Ja też pasuję.
spasować, no niestety.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Jest to liga japońska.
Hokkaido Consadole
No,
Z
Sapporo.
nieźle.
Consadole Sapporo. To specjalnie tak chciałem tutaj taki zimny, ja się kubeł zimnej wody na was wylać.
Okej.
Chciałem strzelać w Azję.
Zimny prysznic prosto z Hokkaido.
Chciałem strzelać w Azję, tylko że w Chiny.
Ale od razu też chciałem powiedzieć, że jeżeli byście zapisali ligę japońską, to myślę, że bym wam zaliczył.
Okej. W sensie, moim zdaniem nie ma wstydu, dlatego że ja się przy
I tak. Hokkaido Consadole Sapporo.
J-League się zatrzymałem na bazie, nie, przepraszam, w czasie ostatnich FIFA, w które grałem, a to było lata temu. Więc nie wiem, czy wtedy Consadole Sapporo było na mapie klubu J-League.
Ja nie wiem, czy to Consadole Sapporo się nie pojawiło przy okazji któregoś z naszych quizów. Nie wiem, czy nie przy Spelling Bee.
Okej, może.
Tak, chyba tak.
Możliwe. Gdzieś w Sapporo było.
Bo ja wtedy mam wrażenie, że wam tłumaczyłem pochodzenie tego Consadole.
Chociaż Sapporo akurat kojarzymy, wiadomo, zwycięstwami Adama Małysza.
Mogę ci powiedzieć tak, Nikodem, jesteś dzisiaj niezłym saperem, bo przyszykowałeś dobrą minę. Saporem jesteś.
A to powinienem chyba zdemontować właśnie, nie?
O kurczę.
Dobra.
Ten fragment trzeba będzie zdemontować podczas montażu z tego materiału.
Dwójka.
<laughs> O!
No, robi się ciekawie. Dobra. Bawimy się, moi drodzy.
Za 3, tak? Uderzasz?
Tak, uderzam. Ale tabliczkę, nie ciebie. Ciebie dopiero po materiale. Haha. Oczywiście jesteśmy przeciwko przemocy.
Ja czekam na za dwa. Poproszę za dwa. No nie za wiele to dało. Aha, dobra, wiem co to jest.
Krzywinio uderzył za 3.
Dobra.
Adamo za 2.
Ale nie wiem, czy mam dobrze.
Za 1.
Tak.
I całość Tigres.
Tigres. Brawo, brawo.
Brawo, bravissimo. Mamy w takim razie jednopunktową przewagę po mojej lewej stronie.
Dziękuję.
Jednopunktową nieprzewagę po mojej prawej stronie. Runda trzecia. Uuu.
O, ho, ho, ho. Odważnie.
Intrygujące.
Odważnie sobie lecisz, powiem ci. Ja czekam na za dwa.
Intrygujące, ale ja też poczekam za dwa.
Halucynogenne wręcz.
Też poczekam za dwa. Okej.
Za 2.
O kurde, to widzę.
A buzię widzisz? Co widzisz?
Kurde, wiem mniej więcej, gdzie uderzać, ale... Dobra, najwyżej będzie remis, daj mi za jeden.
Nie w buzie.
Będzie remis.
Będzie remis.
Będzie remis.
Jest to oczywiście...
Bodo Glimt.
Bodo.
Jest to Bodo. Legenda polskiej kinematografii.
Tak jest.
Eugeniusz?
Eugeniusz Bodo. No dobra, to w takim razie czwóreczka, a w niej taki oto fragment herbu.
Panuczek.
Panaczku.
Ty pewnie myślałeś, że to są łzy, nie?
Nie, to nie jest zespół.
Bo on tatuuje sobie łzy.
Gdybym miał... Ja bym tatuował łzy jak baka, płakałbym do kostek.
No i on płacze. No i on płacze właśnie. To jest albo mama, albo mała. Mała!
Dalej.
Dalej, dalej, no.
Dalej.
Dalej nogi gadżeta.
Dalej, dalej, nogi. Gadżeta. A akurat się pojawiły nogi.
O, chłopie.
Powiem ci, że dajesz dzisiaj ciekawostki, naprawdę. Ale to dobrze, bo to jest wymagający quiz dla tych, którzy lubią się zanurzać w świecie piłki nie mainstreamowej.
Mało mi się ten orzeł kojarzy. A nie, to jest ten. Orzeł.
Ty się upieczysz w tym swetrze, tak?
Orzeł. Ty się upieczesz w tym swetrze.
Ja poproszę o sweter, bo póki co te dwa pierwsze kadry mi nic nie dają.
Ty chcesz?
Tak, również.
Ojeju, no dobra.
Nie wiem. Czy Mon... Timo... Ti... Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiesz?
Ja nie wiem.
Czyli co za jeden? Co się za zero?
No za zero, no.
Portimonense.
O, nie. Nie wiedziałbym. Nie wiedziałbym.
Portimonense, ale ciężkie, ciężkie. W ogóle ja, tak szczerze powiedziawszy, zakładałem, że ten orzeł to będzie taka główna,
Orzeł.
bazowa część herbu, a on jest tak naprawdę dodatkiem i znajduje się w 1/3 tego herbu.
To prawda, specjalnie tak tutaj zrobiłem.
Więc dobrze przekminione. Czyli, ale i za jeden, tak? Ja?
Tak, za jeden, czyli 5 do 4, tak? Czyli mamy ponownie jednopunktową przewagę po mojej prawej stronie tym razem i nieprzewagę po lewej.
Tak. Przewagę. A po lewej mamy niedowagę.
Jednopunktową. Dobra, piątka. O, tym razem pan tutaj ruszył do ataku.
No.
Powinno być to, aczkolwiek...
Obaj uderzyliście i obaj uderzyliście w coś innego. Więc fajnie. Teraz pytanie, kto ma dobrze, czy ktokolwiek? Za 2 punkty.
Kurde, niestety.
Za 1 punkt.
Nie, dobrze. Uff.
I za 0.
Ja mam źle, no.
Wycombe Wanderers. Jest!
Sheffield Wednesday.
Wiedziałem, że Sheffield dałeś! Wycombe Wanderers, bo to jest ten klasyczny rozkład. Nie nóżek. Ptaki nie mają nóżek. Ptaki... Co mają ptaki?
Nie no.
No nóżki, nie?
No dobra, no ja po tym poleciałem i
Nóżki, no.
Jak jesz nóżkę, kacze nogi, nóżki.
tylko zastanawiałem się na początku nad rozkładem, układem kolorów w tym herbie, czy ten granat nie powinien być czasem w wersji dominującej wewnątrz, bo tak mi coś chodziło po głowie. No, czy za 3?
Za 3, czyli
No
Elegancja.
przewaga się tutaj powiększa i mamy teraz pod
ładnie.
Co ty tak na pewniaka wystrzeliłeś w takim razie? W sensie...
No bym powiedział, że to jest ta sowa z Sheffield.
8-4. Ta sowa. To za 6, a się za 3, szósta runda.
Oj, teraz strzelili obaj. Wydaje mi się, że ten przykład się pojawił przy okazji któregoś z naszych odgadywań.
Na pewno był.
Dobra, to w takim razie za dwa dla widzów. Za jeden. I
The Pilgrims, Plymouth Argyle.
jest oczywiście Plymouth. Tak więc tutaj brawo, z kompletem punktów.
Plymouth.
I dotarliśmy do przedostatniego przykładu.
Uuu, to szybko lecimy dzisiaj.
Siódemka.
Ty. A to nie są jakieś odwrócone kolory jeszcze?
Nic tu nie jest odwrócone. To jest oryginalny herb.
Ciekawe.
No, też mi się tak wydaje.
A jak się nazywał ten pierwszy japoński? Hokkaido?
Hokkaido, Consadole Sapporo.
Consadole Sapporo. To może nie aż tak hardkorowe, bo coś mi to mówi, ale mimo wszystko nic tak bezpośrednio się w ogóle nie pojawia, więc ja poczekam na za dwa.
Ja teraz sprawdzam jeszcze do Consadole Sapporo, bo to miało jakiś... To chyba było to, co miał ten hiszpański... Hiszpańską genezę nazwy?
O ja pierniczę.
O.
Dałem źle. Jakbym poczekał za dwa, to bym miał.
Jest, tak. To chodziło... The club name jest tutaj... I chodzi o Consado, czyli odwrócone słowo dosanko, oznaczające ludzi Hokkaido i hiszpańskie ole.
To tutaj też jest hiszpański wątek już.
Tak, jest, no.
Co to jest?
Dla podpowiedź dla widzów. No zadaj za jeden widzom.
Za jeden jest to Racing.
Racing Santander.
Myślałem, że pójdziecie w Brazylię.
Co dałeś?
No tak, ja poszedłem Brazylię, bo ja dałem
Co dałeś?
Brazylię.
Corinthians za 3
<laughs>
Corinthians!
punkty.
No bo tutaj mi się skojarzyło to, nie?
Uuu. Corinthians SCR.
Ja myślę, że to jest jakiś taki bardzo mały szczegół tego herbu Corinthians.
No.
Jeszcze CR mi się...
Ta piłka tutaj jest hiszpańska typowo, nie? Bo to jest piłka do siatkówki.
Tak.
Ile miałem za tę rundę? 2?
Chyba dwa.
Tak, 2.
13.
To dobrnęliśmy do końca. Finałowa runda. I w niej...
Nie no, dobra, to jest łatwe.
Proszę za 2. Okej, to było pierwsze skojarzenie, ale
No tak myślałem, dlatego dałem tak powiększone, bo doszedłem do wniosku, że barwy tutaj odgrywają najistotniejszą rolę.
daj za jeden widzom i to jest CFR Cluj.
Za jeden klucz. Cluj.
Sluj.
Tak, czyli za 2.
Cluj.
15 punktów, nie jest źle.
Nie cluj. Ale z ciebie nie
15 punktów nie jest źle.
No, 10
cluj.
Szczerze powiedziawszy, zakładałem, że może być gorzej, także...
punktów. Mogło być lepiej.
No nic. My dobrnęliśmy do końca tym samym.
Ale fajne przykładziki, fajne.
No to przy okazji kolejnego
Fajne.
Ukryte znaczenia w herbach poniekąd były, bo tłumaczyłeś te hiszpańskie koneksje związane z Hokkaido.
wydania. Ale to przy Hokkaido. Ale to na spokojnie myślę, że jesteśmy w stanie nawet rozwinąć bardziej tę formę i przy okazji kolejnych Będę miał więcej do powiedzenia.
Ale wiesz, dlaczego to powiedziałem? Bo kiedyś w okresie wielkanocnym też lądowały właśnie ukryte znaczenia w herbach, więc to taka
Były u nas. Jeżeli
Były.
fajna, fajna klamra.
ktoś pamięta, to niech da znać w komentarzu.
Wtedy się zaczęło i pamiętam, że wtedy było legendarne intro Święta Święta przed świętami.
Tak. To na naszym kanale, ale coś chyba robiliśmy też dla kanału Fortuny.
My odsyłamy do nas, tam się pojawił albo pojawi się materiał właśnie quizowy, typowo świąteczny, bo będzie cię odsłaniać zakryte postaci. Nie wiem, dlaczego to jest świąteczne, ale
Wbijajcie.
Nowy quiz.
na razie.
No bo powiedzieć to są easter eggi.
Wbijajta.
Tak powiedziałem, ale
No, ale...
Hej.
hej.
Elo.